Gitara majonez.
Do prdele práce!
Już? Aha, dobra. Gitara majonez. Wow. Wow. Ale dostał. <laughs> Zwiedzanie południowego zachodu. Tak więc uderzamy na południe.
Obě rodiny to prej brali jako urážku svý cti.
No tak, no bo on... Dobra, no może być.
Ale víc o tom nevím.
Jak się wezmę za kowalstwo któregoś, którejś tam minuty czy godziny, to wrócę tutaj po to wszystko, co mam i będzie gitara. Dobra, ja znam was. Już was, już was raz pobiłem. Pięknie. Piesek.
Poplach! Do boje!
Jaki poplach, chłopie, sam zostałeś. Zagryz go.